Znacie markę MARION? Chciałabym Wam dziś przedstawić te produkty, ponieważ są godne polecenia, a otrzymałam je dzięki ambasadorce kosmetycznej. Delikatny, dwufazowy płyn do demakijażu oczu skutecznie usuwa wodoodporny i trwały makijaż bez pozostawienia na skórze tłustego filmu. Łagodna formuła wzbogacona ekstraktem z rumianku łagodzi delikatną skórę wokół oczu oraz zmniejsza podrażnienia. Zawarta prowitamina B pięć doskonale nawilża skórę, nadaje jej gładkość i elastyczność. Hydrożelowe płatki pod oczy zwalczają oznaki zmęczenia oczu, czyli cienie i opuchliznę, oraz sprawiają, że skóra staje się napięta i rozświetlona. Dwa kremy do rąk. Jeden to krem do rąk olej z migdała, drugi olej z oliwek. Obydwa przecudownie pachną, świetnie się wchłaniają, ręce są delikatne, skórka jest gładka, aksamitna. Ten z migdałami jest odżywiający, ten z oliwek jest regenerujący. Nie wiem, który jest lepszy, oba są naprawdę bardzo dobre. Gdybym jednak miała wybrać tylko jeden z tych kremów, wybrałabym krem do rąk olej z migdała, ponieważ zapach migdała bardziej mi się podoba. I ostatni produkt to mgiełka do włosów chroniąca przed działaniem wysokiej temperatury. Polecam w szczególności tym osobom, które stylizują swoje włosy za pomocą wysokiej temperatury, gdyż formuła tej mgiełki zawiera polimery, które pozostawiają na włosach specjalny film zabezpieczający włosy przed wysuszeniem, dzięki czemu stają się one mocniejsze, sprężyste i łatwiejsze w modelowaniu. Produkty możecie zakupić w drogerii Vica oraz w sklepie MARION Kosmetyki.